Dzień dobry. Dzisiaj kolejny tydzień, o którym będziemy rozmawiać. Będzie to tydzień łączący listopad z grudniem i od razu na początek w poniedziałek przywita nas, no może nie bardzo wczesnym, ale jednak rankiem pełnia Księżyca, która będzie miała miejsce w Bliźniętach, a dokładniej tam będzie Księżyc, a opozycjonowane przez niego Słońce nadal pozostaje w znaku Strzelca, gdzie towarzyszy mu również Mars i Ceres. Jeżeli chodzi o samą pełnię, jest to oczywiście czas bardzo intensywnych emocji, które w dużym stopniu sterują naszym postępowaniem. Zasada jest taka, że im ktoś jest bardziej wrażliwym człowiekiem tak na co dzień, tym bardziej odczuwa te wpływy. Dlatego generalnie mówi się, że bardziej nieodporne na pełnię są kobiety i dzieci. Jeżeli bierzemy pod uwagę to, że właśnie ta pełnia będzie na osi Bliźnięta Strzelec, bardzo bym prosiła o zachowanie naprawdę dużej uwagi za kierownicą. A jeżeli ktoś wie, że generalnie ma z tym problem, nie potrafi się skupić, jest zbyt nerwowy, bo to przede wszystkim będzie tutaj tym największym problemem, to naprawdę lepiej sobie miejsca za kółkiem tym razem odpuścić i przekazać komuś innemu. Jeżeli chodzi o inne sprawy, to lepiej unikać gorących dyskusji z rodzeństwem, sąsiadami, kolegami, bo niczego mądrego nie uradzicie, raczej się tylko popstrykacie i nic dobrego z tego nie wyniknie. To też nie jest najlepszy czas na skupienie się na nauce czegokolwiek. Jeśli możliwe, warto jest nie planować akurat uczenia się na ten czas. Aczkolwiek jest to dość dobry moment na jakąś taką rozrywkę umysłowo-integracyjną, bym powiedziała, ale rozmowy luźne, nie plotkowanie, takie zupełnie niezobowiązujące tematy. Czysta rozrywka, tak, jak najbardziej. W sensie ogólnym to moment miesiąca, w którym wszystkie nasze plany, zamierzenia i przedsięwzięcia powinny osiągnąć moment kulminacyjny, bo to jest właśnie ten czas pełni. Pełnia to nie jest dobry czas na rozpoczynanie czegoś nowego. To raczej moment na taką małą wewnętrzną inwentaryzację i zdecydowanie, z czym należy się rozstać, czego chcemy w życiu mniej, a czego może wcale. Ta pełnia, jak wspomniałam na początku, występuje w Bliźniętach, więc nasz rachunek stanu posiadania powinien dotyczyć spraw związanych z szeroko pojętą komunikacją, uczeniem się i stosunkami z rodzeństwem, sąsiadami, kolegami.
Mówimy tutaj wprawdzie o zmianach, które dokonamy w ciągu następnych 2 tygodni, tylko wtedy, kiedy pełnia ma powiązania z Twoimi ważnymi punktami horoskopu, planetami. Te zmiany, te decyzje mogą mieć wpływ na znacznie większą część Twojego życia i na znacznie szerszy obszar. Większość z nas to jest takie coś jak na przykład zarzucenie decyzji o wyprawach na rowerze do pracy ze względu na taką, a nie inną pogodę, rezygnacja z jakiegoś kursu, albo przełożenie egzaminu lub odłożenie spotkania z kuzynem, który już praktycznie u Ciebie zamieszkał i stwierdziłeś, że masz go jednakowoż dość. W znaczeniu bardziej gromadnym, że tak powiem, może nam się przyjdzie rozstać z jakąś linią autobusu, zmieni tramwaj, którym ciągle jeździmy do pracy, zmieni trasę, albo trzeba będzie pożegnać się z jakąś audycją radiową, którą długo dość słuchaliśmy i już trochę była uciążliwa i ona teraz już przestanie nam towarzyszyć. No niestety po tych tak całkiem niegroźnych zapowiedziach nie mogę na tym zakończyć, ponieważ jak wspomniałam na początku, Słońce, które jest główną składową razem z Księżycem tej pełni, jest w koniunkcji z Marsem i Ceres. To znaczy, że te dwie planety też biorą udział w całym wydarzeniu. No i szczególnie biorąc pod uwagę uczestnictwo Marsa, no nie można się spodziewać, że to będzie taki spokojny czas. Mars oczywiście spotęguje napięcie między światłami i położy nacisk na ego. A silne emocje w połączeniu z rozdrażnionym ego, no to jest dość wybuchowa mieszanka, na pewno nie koktajlowa. I tutaj troszkę uspokoi ten ogień, ta troska Ceres, ale to jest zbyt mały wpływ, żeby przytłumić wojowniczość i buńczuczność Marsa. W kwadraturze do całego towarzystwa jest Saturn, zatem on wyleje wiadro zimnej wody na Marsa i postara się go uporządkować, zdyscyplinować. No ale my to odczujemy jako takie przymusowe ograniczanie naszej chęci działania. Więc to nie będzie takie przyjemne, wcale nie będziemy wdzięczni za to uspokajanie, no i za tą zimną wodę, szczególnie, że mamy jednakowoż już wtedy prawie że grudzień. Jeżeli chodzi dalej, to jeszcze do tego całego towarzystwa z drugiej strony kwadraturę tworzy Lilith.
A to oznacza, że ona będzie nas trochę ciągnąć w złą stronę, tak? Podszeptywać taką drogę agresji, właśnie samowoli, tak kusić, tak? No ale dlaczego pozwolisz sobie nie pozwolić sobie działać, tak? Jak chcesz działać, no to działaj, to rób to, co chcesz i w ogóle się nie przejmuj żadnymi zasadami. No i to będą takie, no, mocno rozrywające siły. No na szczęście to nie są jakieś takie wpływy, które będą trwały miesiącami. No a jednego dnia człowiek sobie jakoś, przynajmniej większość z nas poradzi, ale jakieś takie zdarzenia nerwowe niektórych z nas nie ominą przez to. I ta frustracja będzie dość silna. No i jeszcze do tego całego towarzystwa, żeby to troszeczkę uspokoić, Pluton robi z jednej strony do Księżyca trygon, do Słońca sekstyl w tej pełni. No i on troszeczkę tak jako taka godząca wszystkich siła wyższa zadziała, ale godząca w taki sposób już bardziej pozytywny, to nie będzie odczuwalne jako działanie przeciw, tylko takie wspomaganie. Więc to napięcie troszeczkę jednak zmaleje i być może nawet zostanie przekierowane na zrobienie czegoś dobrego, tak bardziej dla ogółu. Co jeszcze należy dodać, aby w pełni pełnię dopieścić, no to taki ten łańcuszek zależności władców, przy którym już mówiłam przy nowiu, o którym już wspominałam. Czyli tak, że skoro pełnię mamy w Bliźniętach, to rządzi nią Merkury, który jest dla odmiany w Strzelcu. Czyli tu widzimy, że ten Strzelec jest dość mocny nadal, mimo że sama pełnia jest w Bliźniętach. I tutaj znowu to, że Merkury jest akurat w tym Strzelcu i że jest władcą pełni, wpłynie na nasze większe otwarcie w komunikacji, zwracanie uwagi na kwestie filozoficzne i na filantropię. Ogólnie świadczy o dążeniu do poprawy w tej dziedzinie. Do tego Merkury w poniedziałek utworzy trygon z północnym węzłem księżycowym i Eris, co powinno nas wspomóc w obliczu nerwowości związanej z komunikacją i uczeniem się. A żeby nie było zbyt różowo, no to Merkury jeszcze utworzy też kwadraturę z Neptunem, też ten poniedziałek, czyli tak naprawdę na pełni. No i będzie nas chciał wciągnąć w świat marzeń, rozkojarzy nas. W zasadzie to jest nic złego przy całej tym napięciu, które będzie i tak dość spore, no bo tak troszeczkę uciec od rzeczywistości na parę chwil to nie jest nic groźnego, a wręcz przeciwnie, uspokoi nerwy. No niemniej jednak też możemy trafić na kogoś nieuczciwego, kto będzie nas chciał oszukać, dlatego na przykład podpisywania umów czy jakichś takich ważnych transakcji, no bym nie doradzała na ten poniedziałek.
Szczególnie osobom, które są właśnie wrażliwe na te wpływy. Trzeba jeszcze tylko dodać, że jako że Merkury jest w Strzelcu, to jego władcą jest Jowisz, a on retrograduje w Byku, co oznacza, że nasze komunikacyjne zabiegi mają na względzie ogólną poprawę stopy życiowej mierzonej materialnie. Władczyni byka Ceres znowu jest w Strzelcu, więc kółko się zamyka i po raz kolejny znak Strzelca daje nam o sobie znać, mówi: tu jestem, jestem ważny, jestem najważniejszy. I to akurat dobrze, bo to jest taki wesoły, optymistyczny, otwarty znak, więc tego optymizmu nam nie powinno zabraknąć. Żeby jeszcze dokończyć o poniedziałku 27 listopada, poza tym wszystkim, co powiedziałam o pełni, koło południa Ceres utworzy kwadraturę z Saturnem, a to znaczy, że nasze pewne próby zatroszczenia się o słabszych napotkają na jakiś opór władz w wymiarze osobistym, lokalnym lub bardziej globalnym i na przykład w obrębie osobistym tata nie pozwolił zostawić w domku przybłąkanego kotka, a w takim bardziej lokalnym władze, nie wiem, gminne utrudniają stworzenie jadłodzielni. No to są takie rzeczy, które nie są jakby ostateczne, bo będzie można jeszcze tatę o tego kotka pomaltretować i z władzami też sobie będzie można poradzić, no ale na dzień dzisiejszy to niekoniecznie przyniesie pozytywny skutek. Po południu Eris utworzy koniunkcję z północnym węzłem księżycowym. Ten aspekt trwał już od miesięcy, bo Eris bardzo powoli się posuwa, ona w samym znaku barana spędza w zasadzie, bo jeszcze w nim siedzi 122 lata. W innych znakach nie jest tak długo, a tu akurat najbardziej jej się podoba. Ale no dlatego ten aspekt w zasadzie już od jakiegoś czasu dochodził do kulminacji i teraz ona się właśnie jakby zamknie, ale też on później jeszcze kilka miesięcy spokojnie będzie w jakiś sposób na nas oddziaływał. To jest takie spotkanie chaosu, siania niezgody z czynnikami karmicznymi. To znaczy, że dezinformacja, która nas tak denerwuje, ona ma coś na celu. Musimy coś przepracować i dlatego tak się dzieje. We wtorek 28 listopada Słońce utworzy po południu kwadraturę z Lilith. To odsłoni nasze słabości, takie, które wynikają z kierowania się chęcią przyjemnych doznań, głównie erotycznych, ale nie tylko. Niektóre z nas mogą poczuć bardzo silną chęć zrobienia czegoś niewłaściwego, niegrzecznego, a niektórzy z nas no, mogą nie oprzeć się na przykład jakiejś kobiecie. W środę 29 listopada wczesnym wieczorem Wenus utworzy opozycję z północnym węzłem księżycowym, a w nocy z Eris.
To nie będzie czas harmonijnej współpracy między ludźmi w ogóle, a szczególnie z kobietami nie będzie to najlepiej taki czas na robienie czegoś razem. Lepiej to odłożyć na inny termin. Poza tym nie należy kierować się plotkami, jakimiś podszeptami, niesprawdzonymi informacjami, bo mogą za nimi nie stać wcale czyste intencje. Księżyc przejdzie tego dnia w znak Raka, co skieruje nasze emocje w stronę domu, rodziny i relacji z kobietami. Czwartek 30 listopada jest dniem, w którym nie ma ani żadnych aspektów szczególnie istotnych, takich, które, no nie wiem, mogą w jakikolwiek sposób się przejawić, ani nie ma żadnych ingresów, czyli żadna planeta nie przechodzi ze znaku do znaku. No więc to jest taki dzień, kiedy będziemy mogli troszeczkę się wyciszyć, odpocząć, bo nie powinny nas zewnętrzne wydarzenia bardzo rozrywać. No poza tym wspomnianym o poniedziałku aspektem między Eris a północnym węzłem księżycowym, bo wtedy, kiedy nie ma innych takich doraźnych aspektów, te takie działające w tle mogą się jakoś tak bardziej odzywać. No ale myślę, że możemy założyć, iż czwartek będzie takim dniem bardziej wytchnienia. W piątek, 1 grudnia, Merkury wejdzie w znak Koziorożca. To oznacza, że zaczniemy rozmawiać o sprawach bardziej poważnych, odpowiedzialniej podejdziemy do wszelkich naszych obowiązków, a szczególnie związanych z nauką i zasadami dotyczącymi komunikacji w ogóle i w tym takim naprawdę szerokim tego słowa znaczeniu. Struktura komunikacyjna stanie się przedmiotem ustaleń, mogą nastąpić jakieś zmiany związane z zasadami w tej dziedzinie. Z drugiej strony, szczególnie osoby ruchliwe i gadatliwe mogą poczuć się ograniczone pod względem swobody wypowiedzi. I choć nie chodzi tutaj o jakieś takie poczucie ograniczenia wolności, bo nie chodzi o to, co mówisz, tylko jak dużo mówisz, tak? I że nikt nie będzie chciał słuchać jakiejś takiej no, czczej paplaniny, tylko ludzie generalnie będą raczej oczekiwali konkretów. Może to jest akurat dobry moment. I nie będą już chcieli słuchać opowieści dziwnej treści. Wieczorem Księżyc przejdzie w znak Lwa, co sprawi, że staniemy się nieco bardziej drażliwi i mniej tolerancyjni na żarty z siebie samych, co jakby jeszcze przy tym Merkurym w Koziorożcu to tak się połączy. Za to będziemy bardziej łasi na pochwały i dowody sympatii. Po południu w sobotę 2 grudnia ten Merkury w Koziorożcu jeszcze dodatkowo utworzy sekstyl z Saturnem. To pomoże przeprowadzić takie poważne rozmowy, zaplanować ważne wydarzenia i skorzystać z doświadczenia osób starszych. To doświadczenie nie będzie nam Wydawało się teraz, nie wiem, za stare, niewłaściwe, nieadekwatne, tylko bardziej znajdziemy w nim faktycznie wskazówki, które nam się do czegoś przydadzą. To też dobry dzień dla uczących się, bo wiedza łatwiej wejdzie do głowy. Ja wiem, że to jest sobota, ale może przed wieczorem warto zaplanować takie czynności, o ile ktoś uczyć się jeszcze potrzebuje. W niedzielę 3 grudnia, no tym razem nie będziemy specjalnie odpoczywać, w każdym razie nie w sensie takim emocjonalnym, dlatego że wczesnym popołudniem Wenus utworzy kwadraturę z Plutonem, a wieczorem Mars z Lilith. To jest dość wybuchowa mieszanka. Niektórzy odczują przymus w sprawach uczuciowych, a inni pokłócą się o wystrój domu. Może też dojść do takich typowo damsko-męskich utarczek, bo on chce iść na piwo, a ona ma ochotę na coś innego. Planety wolne poza wspomnianą już wcześniej Eris nie czynią żadnych gwałtownych ruchów, w związku z czym ich oddziaływanie pozostaje takie samo. Ono jest zbyt długofalowe, żeby powtarzać co tydzień to samo. Jeżeli chodzi o poszczególne osoby, filmy o prognozach 2023 precyzują, kogo dotyczą bieżące tranzyty planet wolnych i w jaki sposób tych ludzi one dotyczą. Zapraszam też na stronę, gdzie można zamówić po prostu spersonalizowany horoskop, czy to prognostyczny, czy to urodzeniowy, i wtedy nie trzeba wyszukiwać żadnych filmów ani innych dodatkowych informacji. Zapraszam do oglądania pozostałych filmów i do subskrybowania kanału. Do widzenia.